Dzień dobry. Ja opowiem trochę teraz bardziej może humanistyczne podejście do tematu turystyki, ponieważ teraz mieliśmy mocno techniczne. Ja opowiem, jak wygląda sprawa z rekonstrukcją średniowieczną. Bardzo wiele osób zastanawia się, jak dołączyć, czy są jakieś bractwa, czy to jest jakaś skomplikowana droga rekrutacji. No, w tym momencie większość naszych grup rekonstrukcyjnych, bractw zaczęła się trochę rozmywać. Te bractwa takie, które kojarzymy, że ludzie się spotykali w latach w grupami, gdzieś w pubach, gdzieś na domówkach, to było jeszcze tak z cztery lata temu. Teraz większość tych grup rycerskich bractw przechodzi już w bardziej sformalizowane instytucje, które właśnie zajmują się chociażby promowaniem kultury. Ale po kolei, skąd my w ogóle bierzemy pomysł na siebie? Bo ja reprezentuję okres późnego średniowiecza. Cała drużyna zaciężna księżnej Anny, chorągiew podolska wystawiona pod Grunwaldem. Reprezentujemy w naszej, w naszej orbicie zainteresowań są lata tysiąc trzysta pięćdziesiąt, tysiąc czterysta piętnaście, ten okres, ale grup rekonstrukcyjnych w całej Polsce jest bardzo dużo. Począwszy od okresu nawet kamienia łupanego, epoki żelaza, przez okres odgrywania Imperium Rzymskiego, wczesnego średniowiecza, okresu Wikingów, wypraw krzyżowych, pełnego, późnego średniowiecza, renesansu. Wszystkie epoki właściwie są reprezentowane u nas w kraju, co może bardzo dobrze urozmaicić każde wydarzenie, każdy event, czy to będzie event miejski, czy to będzie, będą jakieś wojewódzkie jarmarki, gminne jarmarki, jakakolwiek impreza, jakikolwiek event, zawsze będzie można podciągnąć pod rekonstrukcję. Niektórzy mogą powiedzieć, że no, ale tak, no u nas w gminie to fajnie byłoby mieć rycerstwo, ale nie ma gdzie, bo właściwie nie ma żadnego zamku, nic się nie zachowało. Ale na przestrzeni wieków zawsze znajdzie się jakiś ciekawy okres, gdzie coś się działo w danym miejscu. Na przykład zamek w Besiekierach, właściwie ruiny zamku w Besiekierach to cztery ściany, które się zachowały. W porównaniu do Malborka wygląda to raczej, raczej słabo, ale mimo wszystko dru-, drużyna z Łęczycy tam działa. Zawsze taki przyjazd rekonstruktorów zawsze napędza jakąś gospodarkę z samego tego, że przyjeżdża chociażby dwudziestu rycerzy, z dwudziestoma rycerzami przyjedzie dwu-, dwadzieścia dam, część z nich będzie miała dzieci, więc już się robi jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt osób. A do tego, jeżeli będzie dobra reklama w mediach społecznościowych, to oczywiście dużo szybciej się to napędza. I może napędzać też właśnie taki region, mieść, miasto, wieś do rozwoju w stronę właśnie turystyczną.
A skąd my w ogóle bierzemy te pomysły na stroje? No niestety zdjęć nie będę miał za dużo, ponieważ w naszej epoce no, nie było żadnej elektroniki, więc jak my jeździmy na te nasze zjazdy, mówię nasze zjazdy, czyli właśnie Grunwald, Odyseja historyczna w Kutnie, czasem też na Wolin na zjazd Wikingów, no telefon najczęściej rozładuje się po kilku dniach, najczęściej po jednym, a później już no, ze zdjęciami krucho. Więc to, co udało mi się znaleźć w galerii, że zrobiliśmy zdjęcia jeszcze na samym początku, to je zaprezentuję. A skąd właściwie bierzemy wiedzę na temat tego, jak wyglądano, jak się ubierano, co jedzono, jak się przygotowywano do bitwy? Tutaj na pierwszym slajdzie widzą Państwo ikonografię i to jest właściwie główne źródło dla naszej epoki. Wiadomo, im dalej w historię, tym trudniej znajduje się te źródła, znajduje się ikonografię. No, grupy rekonstruujące okres drugiej wojny światowej oraz okres po drugiej wojnie światowej mają właściwie najbardziej ekskluzywną pozycję w rekonstrukcji, bo mogą mieć zdjęcia, wspomnienia. No, z piętnastego wieku ciężko oczekiwać, żeby były jakieś zachow- żeby ludzie jeszcze żyli, wspominali to, co się wydarzyło, żeby były zdjęcia, więc my musimy się opierać głównie na kronikach, właśnie na ikonografii i na tym, co znaleźli archeologowie. Tak jak Państwo widzą, ja też mam strój wzorowany na stroju, który został wykopany w Boxten, w takim stanowisku archeologicznym, bo trzeba skądś tą wiedzę brać. Tą wiedzą grupy rekonstrukcyjne się wymieniają. No wiadomo, to są ludzie, którzy mają wspólne hobby, mimo że ich hobby może dzielić trzysta czterysta lat, bo jedni będą zajmowali się początkami średniowiecza, drudzy będą się zajmowali już pełnym, późnym średniowie- lub późnym średniowieczem. Jednak na tych wszystkich zjazdach, imprezach organizowanych, no wymieniamy się swoimi doświadczeniami. Tu wchodzi też trochę archeologii eksperymentalnej, ponieważ bardzo dużo ludzi związanych z ruchem, z ruchami rekonstrukcyjnymi to są archeologowie, historycy. I dopiero przy takiej archeologii eksperymentalnej, przy takim czymś, że bierzemy dany przedmiot do ręki, możemy stwierdzić, czy coś działało, czy nie działało. Bo na tych ikonach, co Państwo widzą, no nie wszystko możemy zauważyć. Plus jest taki, że w średniowieczu, jeżeli były jakieś sceny biblijne malowane, przedstawiane, to przedstawiano ludzi w strojach, jakich widziano ludzi na co dzień. Nikt nie starał się robić rekonstrukcji strojów, zresztą ludzie za bardzo nie zdawali sobie z tego sprawy, oni żyli tu, teraz. Osoby przedstawione na ikonografiach były ubrane tak, jak osoby, które mijali na co dzień.
Swoją drogą ciekawa też jest sama idea rekonstrukcji, bo rekonstrukcja już zaczęła być pokazywana w starożytnej Grecji, Rzymie. Już wtedy ludzie zaczęli, chcieli, mieli potrzebę szukania czegoś, co ich zidentyfikuje z poprzednimi pokoleniami, co pokaże szerszej publiczności, jak wyglądały dawne dzieje, dawne bitwy. Więc sama rekonstrukcja ma już bardzo długą historię. Właściwie od czasów, kiedy człowiek zaczął się interesować swoją historią. Teraz trochę historii, bo to ruch rekonstrukcyjny też się rozwija. Pierwsze próby takiej rekonstrukcji średniowiecznej, bractw, stowarzyszeń, chorągwi miały miejsce w latach dziewięćdziesiątych. No i pierwszy Grunwald już był w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym. Pierwszy raz grupa po prostu pasjonatów, historyków odtwórstwa rzemiosła średniowiecznego stwierdziła, że trzeba się spotkać na polach Grunwaldu, pożyć tam przez tydzień, dwa, bo najczęściej osoby jadące jako rekonstruktorzy tyle czasu spędzają na polach Grunwaldu, już tydzień przed główną bitwą przyjeżdżają, przygotowują obozowiska. No, ja jestem jedną z takich osób, ponieważ w Chorągwi Podolskiej jestem odpowiedzialny za kwatermistrzostwo, czyli przygotowanie naszego pola pod naszą chorągiew. No, wiadomo, były chorągwie krzyżackie, chorągwie polskie. Chorągiew podolska należała do chorągwi polskiej, była pod rozkazami Władysława Jagiełły i trzeba po prostu cały ten teren przygotow- przygotować pod ten najazd ludzi. A są to duże liczby, bo takie chorągwie potrafią mieć po czterystu, po pięciuset uczestników. Do tego jeszcze zabezpieczyć to pod względem sanitarnym, pod względem takim, że trzeba wystawiać warty, bo czasem wiadomo, ktoś coś będzie chciał sobie przywłaszczyć, a nie oszukujmy się, te stroje, wszystkie dodatki, no nie są najtańsze, więc mimo że wszyscy są podchodzą do tego jak do hobby, no to jednak wolą nie tracić swoich rzeczy. I tak na przykład Grunwald w, tysiąc, w dwa tysiące dziesiątym na sześćsetlecie bitwy pod Grunwaldem zgromadził ponad sto tysięcy turystów. Czyli to jest olbrzymia liczba na tak małą osadę właśnie jak Grunwald, jak Stębark. Samych rekonstruktorów w chorągwiach było po dziewięćset, siedemset, dziewięćset osób, ponieważ nie tylko rycerstwo, nie tylko, no głównie są to mężczyźni, którzy wychodzą w pole się bić, ale również nie widzimy problemów, bawią się z nami dziewczyny też w czasie walki. Oczywiście są wtedy no, pojedynki czy bohurty, staramy się dobierać, żeby były pod względem płci, ale nie zawsze to wychodzi, więc U nas wszyscy mogą walczyć. To nie jest tak, że staramy, że mówimy o nie, bo w średniowieczu tego nie było. Jeżeli podchodzimy do rekonstrukcji w sposób taki bardzo restrykcyjny i musimy pokazać po prostu scenkę historyczną, taką animacyjną, typowo pod turystów, no to wtedy staramy się, żeby to wyglądało jak najbardziej historycznie. Jeżeli nie, no to to jest nasze hobby, spędzany czas, więc dlaczego mamy komuś ograniczać w jakikolwiek sposób, pod jakimkolwiek pretekstem to, co będzie chciał robić? No oczywiście w tych granicach, na których się umówiliśmy. Nikt nie będzie wychodził w pole ubrany w poliestrowy strój z zbroją zrobioną z aluminium, tylko wiadomo, musi to mieć ciągłość, miejsce, umiejscowienie historyczne. Tutaj na tych slajdach Państwo widzą dwa zdjęcia z Nocy Muzeów. To jeszcze są stare, bardzo stare zdjęcia, kiedy nikt za bardzo nie wiedział, czym jest tą rekonstrukcję. Ktoś coś widział w jakiejś książce, ktoś tam coś podejrzał w filmie. I tak jak to pierwsze zdjęcie, tutaj kolega w kolczudze z elementami zbrojnikowymi. No widać, że to nie jest jeszcze, że to nie jest najwyższy poziom rekonstrukcji. No ale to zdjęcie ma tak z piętnaście lat, jak nie dwadzieścia, więc teraz cały czas ten ruch się rozwija. Zdjęcie poniżej to jest nasza grupa, drużyna Zaciężna Księżnej Anny, która obstawiała Noc Muzeów pod Muzeum Tradycji Niepodległościowych na ulicy Gdańskiej w Łodzi. I to jest też dodatkowa atrakcja. Grupy rekonstrukcyjne wszelakiej maści zawsze dobrze ubarwiają wszelkiego rodzaju eventy, spotkania muzealne, ponieważ niestety dalej kojarzą, muzea kojarzą się ludziom z nudnymi miejscami, gdzie wszystko jest za gablotą, gdzie nie można te, do tego podejść, zobaczyć, dotknąć. A to, co my wnosimy, to wnosimy w większości ludzi, to jest pasja do tego, co robią, więc rozmowa z pasjonatami, którzy potrafią się kłócić przez półtorej godziny na temat tego, czy materiał na kapturze wełnianym mógł być sztukowany, czy nie, czy szew byłby taki, czy nie, czy można było użyć takiego sposobu wiązania paska, no również dużo bardziej autentycznie przekażą, przekazują tą swoją wiedzę, zapał do tego, co robią. Rekonstruktorzy też w większości mają całkowicie swój sprzęt, więc kiedy takie grupy rekonstrukcyjne przychodzą na dane miejsce, mają coś pokazać, zaprezentować, to przyjeżdżamy ze swoim sprzętem, wykładamy go i wszystko można zobaczyć, dotknąć, zapytać, ile waży zbroja, i wbrew pozorom nie waży stu kilogramów, czy można w tym chodzić, tak, można nawet się położyć, zrobić przewrót.
Więc to wszystko jest taką dodatkową formą edukacyjną, która zawsze, zawsze dobrze działa na ludzi. Oczywiście też trzeba dobierać grupy rekonstrukcyjne do naszego klienta, tak? No, jeżeli wiemy, że to będzie jarmark zorganizowany z okazji Dnia Dziecka, to znacznie lepiej będzie odezwać się do grupy, no, chociażby takiej jak moja, tak? Średniowiecza, późnego średniowiecza, gdzie będą damy dworu, rycerze, wszystko jest kolorowe, dzieci kojarzą to, dzieci, młodzież kojarzą to z książek, <clears throat> niż do jakiejś grupy, która będzie odtwarzała wrzesień trzydziestego dziewiątego roku. No, oczywiście ja tutaj nie, nie ujmuję nic rekonstruktorom września trzydziestego dziewiątego roku, tylko jeżeli będzie, jeżeli się wybiera jakąś ofertę pod dane zadanie, pod dany event, no to najlepiej jeszcze później przemyśleć to, kto będzie naszym końcowym odbiorcą. Tutaj zdjęcie właśnie z Grunwaldu, czyli z tej naszej największej imprezy rekonstrukcyjnej. Największej, bo i bitwa pod Grunwaldem była jedną z największych bitew średniowiecznej Europy. Tak jak Państwo widzą, tą pierwszą chorągiew, Złote Słońce w czerwonym polu, to jest właśnie chorągiew ziemi podolskiej, która była wystawiona również w czasie bitwy pod Grunwaldem. Wszystkie takie inicjatywy oczywiście generują koszty, ale też generują zyski, przyjazd turystów, to, że zostaje zapamiętane dane miejsce, również jest tą rzeczą dodaną. No, z naszej perspektywy oczywiście dużo radości to, co robimy, ale też to jest ciężka dosyć praca, ponieważ no nie będę, nie, oszu- nie ma tutaj co oszukiwać, no ta zbroja waży jednak dwadzieścia pięć kilogramów. W pełnym słońcu, próby trwają od samego rana, wymarsz, więc tak po dziewięciu godzinach w upale, no my jesteśmy skrajnie wykończeni i ostatnią rzeczą, którą myślimy, to właśnie fotografować czy robić jakieś relacje. Więc to, że przyjeżdżają turyści, to, że oni fotografują, to, że oni robią z tego relacje, to, że oni później umieszczą to na jakiejś stronie internetowej, to też jest bardzo dobry wkład w rozwój i samego rycerstwa, i samej idei ruchów rekonstrukcyjnych, no bo no do, ja mówię tak o rycerstwu, no bo to jest naj, najbliższa koszula ciału, ale wszystkie te ruchy właśnie wtedy zyskują. A na przykładzie naszej tutaj ziemi łódzkiej, no dobrym przykładem może być Uniejów. Uniejów, Łęczyca, no to od razu co kojarzy nam się z rycerstwem, przez to, że są zamki. Zamki w obydwu tych miastach, i w Łęczycy, i w Uniejowie. Odbywają się corocznie rocznie kilka turniejów w okresie letnim.
Zamek w Uniejowie też, w ogóle władze w Uniejowie w pierwszej dekadzie lat dwutysięcznych zaczęły bardzo prężnie działać, żeby rozwijać ten ruch. I Stowarzyszenie Dworzanie też zostało wtedy powołane, to była inicjatywa oddolna, zresztą jak większość ruchów rekonstrukcyjnych to są inicjatywy oddolne, czyli osób zainteresowanych tym. Dopiero później, jeżeli się uda, wchodzimy w jakieś większe współpracę z miastami, z instytucjami. I miasto Uniejów skróciło czas wynajmu dla studentów, ponieważ studenci wynajmowali, między innymi też A S P wynajmowało zamek w Uniejowie. Władze miejskie w Uniejowie skróciły okres wynajmu. Po pierwsze, żeby przygotować hotel i zrobić tam zaplecze, bazę turystyczną, a po drugie dla właśnie imprez kulturalnych związanych z rycerstwem. No tam to było łatwe, tak jak mówię, od razu pierwsze skojarzenie Uniejów, zamek, zamek, rycerze, ale rozbudowano całą bazę przez kasztel, zagrodę młynarską, to też, żeby to miało wspólną taką ciągłość historyczno-kulturalną. Kolejne zdjęcie, wymarsz chorągwi. To robi naprawdę duże wrażenie i to na wszelkiego, na wszystkich turystach. Od dziecka po osoby starsze, no, zwłaszcza, że można to dotknąć, tak?
Minut. Jeszcze pięć minut zostało.
Dotknąć, zobaczyć. Tak, pięć minut? Dobrze. To zacznę przechodzić szybciej. Sam ruch rycerski też działa na całym świecie. Tu na przykład jest zdjęcie z Malborka, bo wielkie imprezy organizowane przez różne miasta. Tak się pochwalę odznaką Malbork dwa tysiące piętnasty, Bitwa Narodów. czterdzieści pięć reprezentacji z różnych krajów, tyś-, ponad tysiąc pięćset rycerzy, około dwóch tysięcy rycerzy przyjechało do Malborka tylko po to, żeby bić się w Malborku. Proszę pomyśleć, jaka to jest wielka reklama dla mi-, dla miasta, a sam wkład miasta to było około dwieście tysięcy złotych. Bo oczywiście trzeba zaplecze sanitarne było przygotować, no ale reklama na cały świat Malborka poszła w dwa tysiące piętnastym. Pokazujemy jako grupa, jako stowarzyszenie, również jeździmy tu, y, po województwie. Tutaj jest, y, Sulejów, jarmark w Sulejowie też przygotowujemy, bo oczywiście oprócz tego, że rycerze, że ładnie wyglądamy, to jeszcze mamy warsztaty dla dzieci. Większość grup rekonstrukcyjnych przygotowuje właśnie różnego rodzaju taką szerszą ofertę. Dworzanie również specjalizują się w tańcu, tak? Jeżeli jest jakaś impreza średniowieczna, oni odtwarzają muzykę, taniec średniowieczny. Tutaj na przykład warsztaty dla dzieci z pisania piórem.
To jest ciekawa inicjatywa, tak a propos jeszcze archeologii eksperymentalnej. W Danii, w Lejre, miejscowości powstała cała osada, w której mieszkają historycy, archeologowie. Oni badają to, jak mogła działać, jak mogła funkcjonować wspólnota w różnych okresach czasu. Oni zaczynają od okresu brązu, a skończ-, ostatnia osada, którą mają, jest datowana na tysiąc osiemset trzydziesty rok. Oczywiście, jeżeli mamy jakieś zaplecze, typu zamek, mury, stare miasto, to można wprowadzać również gry miejskie. Gry miejskie o bardzo różnej tematyce, no tutaj jest typowa tema-, tematyka średniowieczna, ale już dzisiaj też było wspomniane o, w czasie wykładu o kolei aglomeracyjnej. W dwa tysiące osiemnastym również jeździliśmy, znaczy ja jeździłem, ponieważ też zajmuję się oprócz średniowiecza dziewiętnastym wiekiem. Jeżeli są wycieczki, bo w Łodzi, ja mieszkam w Łodzi, pochodzę z Łodzi, ciężko dorobić średniowieczną otoczkę do oprowadzania. Bardzo często to, to nie, to nie jest średniowiecze, tylko jest dziewiętnasty wiek, tak? Poka-, opowieść o fabrykantach, czyli grupa rekonstrukcyjna z dziewiętnastego wieku, potrzeba dziewiętnastowiecznych strojów, też, też w to można się zacząć bawić, tak? Jeżeli się bawimy już w jedną, ja tak mówię bawimy, bo jeżeli to jest dla nas hobby, no to się bawimy w to. Dla nas jest to też bardzo ważne i cenne. O, można dołączać się do wielu akcji też charytatywnych. Wiadomo, że jeżeli coś jest atrakcyjne dla ludzi, to i akcja charytatywna będzie bardziej atrakcyjna dla ludzi. Tutaj na przykład sprzed dwóch lat zdjęcie z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. No i od razu widzimy też kolejną odnogę rekonstrukcji, tak jakby, czyli larpy. Bo rekonstrukcja historyczna zajmuje się rekonstrukcją historyczną, a larpy, czyli y, przebieranie się za postaci z filmów science fiction, z filmów fantasy. O, tutaj proszę, też można zobaczyć, jak, jak pracujemy, tak? Bo to, co mówię, żywa historia, to, że można do nas podejść, zobaczyć, czy ciężkie takie gliniane naczynie. Czy częste pytanie, panie, a ten topór to prawdziwy? No tak, proszę pana, tylko że to nie topór, to siekiera. Wszystko, co mamy, najczęściej jest przygotowane przez nas, a czego nie możemy zrobić, przygotowują nam specjaliści. Tutaj na przykład hełm od płatnerza wzorowany na tym wykopanym w Sielątkowie. Można sprawdzić, czy prawdziwy. Jak najbardziej.
Wszystko to ma bardzo ważne walory edukacyjne, ponieważ no, część dzieci ma podejście do historii, tak, dzieci, młodzieży podejście do historii, że to tylko daty, nic się nie zapamięta. No ja sam pamiętam z okresu gimnazjum i liceum, że faktycznie katowano nas tymi datami, dopiero pod koniec liceum się zainteresowałem, dopiero, a na studiach dopiero wpadłem w tą, wpadłem w tą grupę rekonstrukcyjną, przez co zainteresowałem się jeszcze bardziej i mogę teraz opowiadać chociażby o splocie materiału przez dobre dwadzieścia minut, a jak mnie nikt nie powstrzyma przez półtorej godziny. Oczywiście, tak jak powiedziałem, imprezy można łączyć, nie ma znaczenia jaka epoka, tutaj też impreza charytatywna była w Częstochowie razem z Wojskiem Polskim. Po prostu przez wieki przejście historyczne, jak wyglądał rozwój militariów na przestrzeni wieków. Widzę, że niestety zdjęcie, które chciałem też pokazać, się nie, mi się nie wgrało, ale można zobaczyć chociażby dwa tysiące osiemnasty, stulecie Bitwy Warszawskiej. Też bardzo wielu rekonstruktorów przechodziło wtedy trasą łazienkowską pod Trybuną Prezydencką i to też myślę, że bardzo ciekawa forma wspomnienia, pokazania historii. A jak już histo- mówię o historii żywej i pokazywaniu, jak coś działało, to nawet jeżeli nie ma w regionie, w mieście, w gminie nic, co możemy połączyć jakkolwiek ze średniowieczem, bardzo ciekawie wyszli z, z inicjatywą w Piasecznie. Piaseczno też nie słynie z żadnych zamków, murów miejskich, ale w Domu Kultury, w takim typowym klocku z lat sześćdziesiątych wstawiono, zrobiono koncert Turniej Bardów, gdzie po prostu odtwarzaliśmy muzykę średniowieczną. Na, na sam koniec jeszcze się pokażę jedno zdjęcie, które Państwo już też widzieli. Grupy rekonstrukcyjne też często są wynajmowane do filmów jako statyści. Nasze stroje są też często wypożyczane po prostu aktorom. Dobrze, to ja będę kończył, żeby następna osoba miała jeszcze czas. Jeżeli Państwo będą mieli pytania, to odpowiem na koniec.